To już dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pełną parą trwają przygotowania w szczecińskim sztabie WOŚP. To już półmetek całych przygotowań. To również czas wielkich przygotowań zarówno od strony artystycznej, jak i marketingowej. Chętni do pomocy wolontariusze mają jeszcze czas. Rekrutacja wciąż trwa.
Przygotowania idą pełną parą. W chwili obecnej rekrutujemy już ostatnich w zasadzie wolontariuszy, bo jesteśmy na półmetku zbierania wolontariuszy z czterystu, którzy będą kwestować w naszym sztabie. To także czas przygotowania wszystkich atrakcji artystycznych, za które jako sztab będziemy odpowiadać, tych, które będą odbywały się w trzynastu Muzach czy w Galaxy. To także czas planowania całego marketingu i wszystkich wydarzeń. Także mnóstwo pracy w tym przedświątecznej atmosferze, w tej przedświątecznej atmosferze, do której oczywiście chętnie wszystkich zapraszamy, bo jeszcze w ten piątek i w sobotę od godziny siedemnastej do dziewiętnastej rekrutujemy wolontariuszy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Zarejestrowany wolontariusz w sztabie dostaje identyfikator, puszkę kwestorską i serduszka, czyli wszystkie rzeczy niezbędne do udziału w kweście. W czym powinien charakteryzować się wolontariusz i kto może się zgłosić?
Wolontariusz musi mieć przede wszystkim wielkie serce. To podstawa, żeby utożsamiać się i identyfikować się w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jeżeli chodzi o kwestie formalne, osoby poniżej szesnastego roku życia oraz te poniżej osiemnastego roku życia, bo mamy dwie takie granice. Poniżej osiemnastego roku życia wszystkich obowiązuje zgoda rodziców. Poniżej szesnastego roku życia osoby muszą kwestować z prawnym opiekunem lub osobą, która weźmie za nie odpowiedzialność w dniu zbiórki. Osoby między szesnastym a osiemnastym rokiem życia kwestują indywidualnie za zgodą swoich prawnych opiekunów lub rodziców.
W tej edycji szczecinianie będą mogli licytować między innymi złote serduszka, ale i nie tylko, również suknie ślubne oraz cenne przedmioty naszych włodarzy. Atrakcją będą występy stand-uperów w trzynastu muzach oraz koncerty amerykańskich i naszych lokalnych wykonawców.
Na pewno będziemy licytować złote serduszko. To już jest pewne. Wkrótce będziemy mogli podać, kto dokładnie przekazał to serduszko, gdzie ono będzie licytowane oraz w jakich godzinach. Także wszystkich zainteresowanych wsparciem Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy poprzez licytację Złotego Serduszka. Z radością informujemy, że będzie taka możliwość, aby takie serduszko zlicytować w Szczecinie. Dodatkowo mnóstwo atrakcji, między innymi suknie ślubne, wiele cennych przedmiotów także od naszych lokalnych włodarzy, o których kilka słów myślę, że w najbliższym czasie, do końca grudnia będziemy te przedmioty kolekcjonować.
Finał WOŚP już jedenastego stycznia. Osoby chętne do przekazania przedmiotów na licytację wciąż mogą się zgłaszać. To, w jaki sposób można przekazać przedmioty oraz jak dokonać ostatecznej rejestracji na wolontariusza i wiele innych informacji znajdziemy na stronie w w w kropka szczecin wośp kropka p l bez polskich znaków.